Mamy równolegle kilka inwestycji prowadzonych w tym obszarze. Państwo pamiętacie, jak miasto podjęło decyzję i skupiliśmy te tereny, ponad 25 hektarów. W tej chwili trzy działki mamy już sprzedane, na dwóch trwa inwestycja i to w bardzo dobrym tempie, 6000 m2 hali produkcyjnej. Na kolejnej działce przygotowane są dokumentacje pod pozwolenie na budowę kolejnego zakładu, też o powierzchni około 5-6 tysięcy metrów kwadratowych. Przygotowaliśmy przetarg na kolejną działkę. Końcem października powinniśmy poznać szczęśliwego nabywcę. Natomiast chcę podziękować i pogratulować tu ostrowieckim firmom. Jest firma Mako, pan prezes Andrzej Gribowski. Utworzenie i udostępnienie terenów inwestycyjnych to jest inwestycja polegająca na wybudowaniu sieci wodociągowej z rur sferoidalnych, z żeliwa sferoidalnego, z sieci kanalizacyjnej rury kamionkowe, czyli takie najlepsze materiały, najtrwalsze materiały. Przebudowa uzbrojenia, przebudowa kolizji, między innymi kolizji energetycznych, to wszystko 1 350 000 złotych. Mamy równolegle też prowadzone prace z rozbiórką takich pozostałości po wcześniejszych instalacjach przemysłowych na tym terenie. Chcemy ten teren porządkować. Za chwilę powinniśmy przystąpić do budowy sieci dróg wewnętrznych. Mamy to podzielone dlatego, żeby przygotować się i jak gdyby nie zatłoczyć na tym placu budowy wieloma firmami i żeby było taniej, to też dzielimy to na zasadzie takiej, że oddzielnie wykonawstwo sieci wodociągowych, kanalizacyjnych, oddzielnie przebudowy, a dopiero później drogi, chodniki, te drogi wewnętrzne. Stąd ten plac będzie takim placem budowy jeszcze przez długi czas. Myślę, że ten termin umowny 30 października zostanie dochowany albo nawet przyspieszony, bo pogoda sprzyja, jak Państwo widzicie, prace trwają. Duży front robót, duży zakres sprzętu, który pracuje na tej budowie i powiem, że serce rośnie, jak widzę równolegle tą halę, bo to są miejsca pracy, których brakuje w Ostrowcu, miejsca pracy w produkcji, które są najistotniejsze i najważniejsze, bo za produkcją przyjdzie handel i przyjdzie usługa, a tej produkcji nigdy dosyć i myślę, że to jest ważne, żeby w tym czasie wykorzystać tą koniunkturę dobrą i żeby się przygotować na czasy dekoniunktury, które też nadchodzą, bo widzimy ceny, szalejące ceny, wzrost cen energii, wzrost cen materiałów, wzrost cen usług i wzrost cen podstawowych produktów. Dedykujemy te tereny pod działalność produkcyjną. Zaletą tych terenów jest sąsiedztwo i bliskość Huty Celsy. Tu nie ma otoczenia domów jednorodzinnych, nie ma konfliktów sąsiedzkich, stąd teren ten przeznaczony pod produkcję, pod działalność taką trudną, pod działalność związaną z uciążliwościami, bo sama huta też jest działalnością produkcyjną, więc wokół huty można takie działalności lokalizować i jestem przekonany, że w październiku ta kolejna działka znajdzie nabywcę i będzie tu też kolejny zakład produkcyjny. Jeżeli tutaj pierwsza hala będzie Za chwilę uruchomiona produkcja. Do tej hali będą przyjeżdżać kooperanci, kontrahenci, którzy współpracują. To są firmy zewnętrzne. Stąd takie firmy też mają możliwość porównania. I zawsze najtrudniej ma ten pierwszy, bo on musi przejść tak zwaną drogę przez mękę, a w tej chwili ten pierwszy jest już na takim dobrym etapie końcowym, rzekłbym, bo budynki praktycznie stoją, więc każdy następny inwestor będzie miał tylko i wyłącznie lżej i łatwiej. Ale też to jest też premia dla tych pierwszych, bo oni kupili taniej, a każdy następny kupuje już drożej.
W trakcie realizacji uzbrojenia, którego jesteśmy wykonawcą, natrafiliśmy na bardzo twarde pokłady skały, których rozkruszanie mogło być realizowane tylko przy użyciu ciężkich maszyn budowlanych, młotów hydraulicznych. Na domiar złego, no niestety w terenie pojawia się uzbrojenie, które nie było widoczne na mapach, bo są to tereny poinwestycyjne, pohutnicze, no, które bardzo utrudniają. Mamy w tej chwili do przełożenia kabel średniego napięcia, który jest dokładnie na trasie kanalizacji sanitarnej. Pozostało nam 130 metrów tej kanalizacji. Mamy nadzieję, że uda się nam to zrobić w zakładanym terminie do końca października, że będziemy mieli już kompletne uzbrojenie i podamy wodę na wszystkie obiekty.
Firma Midas wykonuje prace wyburzeniowe, tak jak widzimy tutaj w tle, po dawnych obiektach po prostu inżynieryjnych, wybudowanych z litego cementu, także jest generalnie ciężko było rozkuwać, ale idziemy do przodu, dajemy radę i wykonamy to wszystko w terminie. No nieraz kopiemy w głąb aż 5-6 metrów. Żeby wyjąć fundamenty, wykopać, to musimy wykopać na głębokość 6 metrów.